Witam. Pokażę, jak przygotować chlebki z kaszy jaglanej z kaszą gryczaną. Do ich przygotowania będziemy potrzebowali 2,5 litra wody. Wodę już mam odmierzoną w garnku i się gotuje. 400 g kaszy gryczanej, 400 g kaszy jaglanej, około 150 g otrąb pszennych. To będzie w zależności, jaka będzie masa po ugotowaniu kaszy jednej z drugą. Jako przyprawy kminek mielony i zioła oraz sól. Sól najlepsza jest morska. Chlebki takie szczególnie są polecane dla osób, które mają kłopoty z cukrzycą, ponieważ przez około 4 do 5 godzin utrzymują stabilny poziom cukru. Do chlebków nie można dodawać żadnych bakali, miodu i tym podobnych składników. Mogą być tylko zioła. Teraz woda się zagotuje, przygotuję kaszę gryczaną z jaglaną. Do gotującej się wody wsypuję kaszę gryczaną i kaszę jaglaną. Wody było 2,5 litra. Garnek do gotowania powinien być około 4-litrowy, o pojemności 4 litrów. Teraz kasza będzie się gotowała jedna z drugą około 15 minut. Po tym czasie zakręcę gaz. Gaz już mam zakręcony. Do gorącej kaszy dodaję otręby pszenne, ale nie od razu wszystkie, tylko stopniowo, bo jeżeli będzie za gęste, nie będę dodawała całości. Mieszam i odstawiam do przestudzenia. Ja masę na chlebki zawsze dzielę sobie na dwie części. Do jednej dodaję kminek mielony, a do drugiej zioła. Dzisiaj mam zioła pomieszane już wcześniej. Tutaj jest bazylia, tymianek, oregano. Wtedy otrzymuję dwa różne smaki chlebków. Teraz dokładnie wymieszam i będę formowała chlebki. Masę mam już gotową, wymieszaną dokładnie z przyprawami i solą. Będę formowała chlebki. Przed formowaniem zanurzam ręce w wodzie, lepiej nie kleją się wtedy i ładnie się formują. Są to raczej mini chlebki jak chlebki wielkości bułki, lekko spłaszczonej.
Chlebki są już uformowane. Wstawię je do piekarnika nagrzanego do 220 stopni. Pieką się około 50 do 60 minut. Przed wstawieniem maluję je wodą czystą. Później po upieczeniu mają ładną, chrupiącą skórkę. Z takiej porcji wychodzi około 25 chlebków, w zależności jakiej wielkości formujemy. Chlebki są już upieczone. Proszę, tak wyglądają. Można je przekroić, robić kanapki. Życzę smacznego.